No, no, no. O kurwa.
Skąd ja słona tyle farmy?
<laughs>
Ej, dobra, to jest mój czas.
Babzonie! <laughs> Ach, kurczę, ale dobry materiał, no. Oj, wróciłeś, gagatku. Wróciłeś na te YouTube. Co? A, a, ale... Majki? Majki Boro? <laughs> No ja tak się starałem. Wiedziałem, że muszę zrobić coś specjalnego, aby utrzymać moje suby. Dlatego postanowiłem, że narysuję czempiona, którym zamierzam zagrać.
Te, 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 te.
Jak śmiesz śmiać, śmieć.
Kurne, ja mam takie. Troszeczkę mam. O.
Dobrze. Bardzo ładnie.
Dobra, nie mogę się ruszyć.
Taksy.
Kurde.
Taksy, wziął killa, jeszcze taksy bierze, nie? Co za bezczel! Jaki cyc.
Draven, Draven ma o dziesięć więcej niż ja.
Albo ważne.
Idź ty.
Ale nie taksuj mnie, ja nie mam last hitu.
Aj, przestań! Aj, przestań! A przestań, Tosia, przestań, no.
A.
Tosia. <laughs>
<laughs>
Dobra, Tosia, zostaw, zostaw, już, uspokój się. Jest gra do wygrania.
Zajebistą postać wziąłeś.
Rygusiu, Rygusiu.
O.
No, Draven ma dużo lepszą farmę, to nawet yy, bez porównania jest tak.
O. Czekaj, ja ją dostanę. Albo nie.
<laughs> Ale wziąłem dobrą postać.
Jestem tutaj jakby coś.
O, cześć.
Oj, chyba ma tego. Ej.
A nie! Dobra, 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 dobra.
O pani, o pani. Co pani tam stworzyła?
Nie, nieważne, nie, nie, nie sądziłam, że skoczę w zasięg tego.
Hej.
Wierzę.
Hej.
Jakieś wardy, czy nie?
Mm, chyba, chyba stąd wracam. Złożę miecz.
Jak mu wybombiłem! Jakie bomby!
O. Na mida. Rengar nie ma flesza.
Mm, erkuję się.
Da, czemu ja nie zabiłem? To dziękuję, bardzo dobra robota.
Tam Galia puszuje topa.
O! O!
O, o.
Satoszku, dziękuję jak zwykle! <laughs> Satocha mnie kieruje tak całą grę, że masakra, nie?
Mm, Galio idzie.
Co ta Satocha tam soraczy?
Ła.
O.
Uwaga.
Musiałam.
Kieruj! Satoszku, kieruj! Satoszku, kieruj!
O Boże. Powiedzcie, że nie do mnie.
Nie.
Możliwe, że to ciebie.
<laughs> I do niej, nie?
Ale się przestraszyłam, aż mi serce stanęło.
To mi przypomina ten. Czekaj, Schwarzeneggera i Predatora.
Powiedziałeś, że nie, ja ci zaufałam.
Jaka bomba, nie? Patrz!
Nie, no nie, ja nie wierzę, co się stało.
Połowę H P?
No.
A czułam to, nie?
Mm, ultuję.
Dobra, dawajcie, jedziemy.
A czekaj, to się...
O, dobra, nie ultuję.
A gdzie, gdzie jest szel?
Przerwał mi erką. Przerwał mi erką.
No nie! A ja ci uwierzyłem!
No działa, przed chwilą działała, nie?
O fuck.
Jak on to odwraca, patrz, soluje ich wszystkich, patrz! Patrz na niego! Czemu nie patrzysz?
Nie rób mi kurna tego.
Nie, dobra, nie działa.
Musiałeś się drzeć, kurna, jak ten szalony.
Jestem nowym polskim kasterem.
O kurna.
Proszę państwa, co ta Soraka przeżyła?
Jakbym tego nie słyszał, to bym zachował spokój.
Jakim cudem, taki moment! Proszę patrzeć, co ona leci, już, już wszystkich zabija! Czemu tak się dzieje?
Czek.
Nie.
On, on ten, on flemi, że ja krzyknąłem.
No,
No bo mnie
Tak jakby ten krzyk go przestraszył i on
to tak.
przestraszyłeś, ja byłem skupiony.
się tak zatrząsł i tak myszką ruszył i wtedy się wyjebał.
Ty zabieraczu farmy.
Żebyś wiedział.
<laughs> Tak, wola Boga, co to było?
<laughs>
Dobra, weźcie tego bota, wyczyśćcie, bo nie mogę patrzeć, jaki syf.
No toż nie mogę być
Jaki
Słuchaj, to jest...
wszędzie!
syf jest na tym bocie, weź to wyczyść!
Nie mogę być wszędzie!
Nie no, ale, ale zobacz, ale Wiedźminka, kurde, pojechałaś do Austrii i jeszcze cię nie nauczyli, żeby swój pokój posprzątać czasem? Kto za ciebie będzie, kto za ciebie będzie linię czyścił, sprzątał?
A ja twoją czyściłam, ty! Brudasie niemyty.
<laughs> Prała moje ciuchy.
Pałkę.
Dokładnie, ja prałam za ciebie, sprzątałam, gotowałam nawet.
<laughs>
I co żeś zrobił? Takie mam, takie mam podziękowania.
Wygrałaś. Wygrałaś już, przestań, wygrałaś już.
Nie, bo tak mi dziękujesz. Jezu, Jezu!
Pomocy! Ratunku!
No jestem tu, kurna.
Dobra, nie pomogę ci, bo mi się nie chce. Bo jest taki właśnie zawsze jest.